Ja już jestem po pytaniu na śniadanie. Śmieję się, że moja relacja, w której informowałam, że będę, chyba dopiero co się dodała, więc już jest po. Ja przechodzę teraz przez czerwony dywan The Voice. I jeżeli chodzi o sam temat, w którym byłam w pytaniu, czyli AI, te wszystkie ograniczenia, powiem Wam, że jestem tak przerażona tym wszystkim, w jaką stronę to zmierza i mam jakieś takie obawy, że my ludzie, nie wiem, czy jesteśmy w stanie to zatrzymać i zastopować, bo stajemy się coraz bardziej wygodni, a te wszystkie sztuczne inteligencje nam tylko to ułatwiają. Ja wiem po sobie, że bardzo często sięgam po AI i rozleniwia mnie to bardzo.